Tak, proszę Państwa, to już dzisiaj wielki finał Ligi Europy. Kto wyjdzie z tarczą, a kto będzie musiał przełknąć gorycz porażki. Zapraszamy na Estadio San Mamés. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Miło nam, że możemy się z Państwem usłyszeć. Dziś oglądamy wspólnie finał UEFA Europa League, w którym mierzą się dwa najlepsze zespoły tych rozgrywek. Z niecierpliwością wyczekujemy rozstrzygnięcia tego meczu. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Finał Ligi Europy wywołuje zawsze spore emocje. Nie inaczej jest i tym razem. Na stadionie i wokół niego jest ogromna liczba sympatyków obu drużyn. Świętowanie trwa w najlepsze.
A oto wyjściowa jedenastka Manchester United. André Onana w bramce. W linii obrony Lisandro Martinez wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Casemiro oraz Christian Eriksen zagrają na środku pomocy. I wyciąga to jakoś Onana. Imponująca parada. Nie ma wrzutki w pole karne. Jest dośrodkowanie. Świetnie. I oto jest pierwsza bramka w finale UEFA Europa League. Oby nie ostatnia.
Y gol de los de casa.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Estalla la grada. Con el diez, Rafael Leao.
I teraz bramkarz na dużym luzie. I przejęta piłka. I strzela! Nie ma! Ale nieźle postraszył tą bombą. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Time teraz remis! Gol! Nie, słupek! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki.
Nieudane zagranie od bramki, oby nie było konsekwencji.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czy należy się rzut karny, decyduje sędzia, a nie trybuny. Trzeba grać dalej.
Piłka do Pulisica. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce. Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Na razie dwa zero.
¡Vamos, gente!
Bruno Fernandes.
¡Arriba esas manos que han marcado los vuestros!
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Pulisic.
Mazraoui. Fofana. Samuel Chukwueze. Pulisic. I strzał na bramkę. Tak, świetnie teraz bramkarz. Teraz Morata. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają, ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt. Jeszcze mają czas na wyrównanie.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Samuel Chukwueze. Czy to będzie dobry strzał? I gracze United mają piłkę. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Chukwueze ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Nad poprzeczką jednak.
Con un cambio casa.
Zanosiło się, że to wpadnie. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry?
veintidós. Le sustituirá con el dos, Calabria.
Eriksen jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Czy uderzy celnie? Ależ to wyjął Maignan. Jak on to sięgnął? Rożny w wykonaniu Bruno Fernandesza. Czujnie teraz wyłapuje dośrodkowanie z rogu. Mocne wejście, ale czyste. Okazja może być groźnie. Gol! Mamy wyrównanie w tym meczu. Co tu się dzieje teraz na trybunach, proszę Państwa?
Tak, szał radości teraz, ale i wyraźna ulga. Mamy remis, nadal mogą tu sięgnąć po trofeum.
Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły. I teraz Chukwueze. Jedną zaletę miał ten strzał.
Con un cambio en el equipo.
Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Con el veintiuno,
Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany.
entrará en su con el ocho, Lotuche.
Może coś być z tego podania. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. W środku jest Bruno Fernandes. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy.
Piłkę przejęli rywale. No, trafienie na tym etapie może okazać się piłką meczową.
Cambiamos
Wyraźnie widać, że walczą o zwycięstwo.
a descansar a la banda con el diez,
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund.
la cancha con el ochenta, Musa.
Uwaga, groźnie! Gol! Pięknie to się układa dla United. Są tak blisko triumfu w UEFA Europa League.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
A zatem jest teraz trzy dwa. Rozbrzmiewa ostatni gwizdek i znamy odpowiedzi na wszystkie.